Wonderful. Good afternoon, everybody.
Witam was, drodzy.
How you doing, sir?
Jak się masz?
Thank, thank you for the smile. I like that smile.
Dzięki za ten uśmiech.
<laughs>
Bardzo fajny uśmiech.
Wonderful. It's great to be here in, uh, in Warsaw this afternoon.
Fantastycznie tu być dzisiejszego popołudnia w Warszawie.
Uh, my name's David, and I've come all the way from England.
E, nazywam się David i przyleciałem tutaj aż z Wielkiej Brytanii.
England, we are still there even after Brexit. We survived Brexit.
Anglicy, my jesteśmy wciąż, pomimo Brexit, wyjścia z Unii Europejskiej, przetrwaliśmy to.
And, uh, you know, we're, we're a group of Christians that have come out onto the street this afternoon.
I wiecie, jesteśmy grupą chrześcijan e, i my przyjechaliśmy e, tutaj jako chrześcijanie.
And, and this afternoon we have one desire.
I dzisiaj mamy jeden cel.
And that is simply to communicate to you the good news of Jesus Christ.
I chcielibyśmy po prostu przekazać ci dobrą nowinę o Jezusie Chrystusie.
And we have come to realize something.
E, chcielibyśmy, żebyś sobie zdał z czegoś sprawę.
Personally in our lives.
E, osobiście w twoim życiu.
We've come to realize that the greatest news this world could ever hear,
E, m, m,
the greatest news this world could ever hear,
najwspanialsza e, rzecz, jaką możesz usłyszeć tutaj dzisiaj,
is the news that Jesus Christ came to be our Savior and he came to be your Savior.
to jest to, że Jezus przyszedł na ziemię, żeby być twoim Zbawicielem i moim Zbawicielem.
You know, as we look around the world today,
Jeżeli dzisiaj spojrzymy na ten świat,
perhaps there's one thing that most people would say that we need the most.
e, praktycznie jedna rzecz, którą ludzie powiedzą, e, e, że potrzebujemy jej najbardziej,
And that is we say, oh, you know, the, the greatest need we have is that we need peace in our world.
i ktoś powie, o, rzecz, której potrzebujemy aktualnie najbardziej, to jest pokój na świecie.
And peace in our world would be wonderful, wouldn't it?
I pokój na świecie byłby wspaniałą rzeczą, prawda?
But friends, this afternoon we're here to tell you something.
Ale dzisiejszego popołudnia jesteśmy tutaj, żeby powiedzieć ci coś.
As important as peace in our world is,
Jeżeli e, jakby postawiłbyś całkowity pokój na świecie,
there's an even greater peace that we all need.
jest jeszcze większy pokój niż potrzebujesz.
And that is peace with our Maker, peace with God.
I to jest pokój Boży.
And I want to say to you this afternoon, my friends,
I ja chcę ci powiedzieć dzisiejszego popołudnia, przyjacielu,
no matter who you are, your greatest need and my greatest need
e, niezależnie kim jesteś, twoja największa potrzeba i moja największa potrzeba
is that we need to have peace with God.
to jest to, że potrzebujemy pokoju z Bogiem.
My friends, do you have peace with God?
Przyjacielu, czy ty masz pokój z Bogiem?
See, there may be people passing through here this afternoon,
Może e, właśnie przechodzisz e, dzisiejszego popołudnia tutaj w tym miejscu
and you know you need peace with God.
i wiesz w sercu, że potrzebujesz pokoju z Bogiem, pojednania z Bogiem.
You know you need forgiveness.
Wiesz, że potrzebujesz wybaczenia.
And you're trying so hard to get that peace.
I starasz się tak bardzo, żeby mieć ten pokój.
You're trying so hard to be religious enough to get peace with God.
I starasz się tak bardzo, żeby być wystarczająco religijny, żeby mieć pokój z Bogiem.
You're trying so hard to be good enough to get that peace with God.
Starasz się, żeby być wystarczająco dobrym, żeby mieć pokój z Bogiem.
But my friends, we have some bad news.
Ale przyjacielu, mamy złą wiadomość dla ciebie.
No, no matter how hard we try to have peace with God,
Niezależnie od tego, jak bardzo stara, możemy się starać, żeby mieć pokój z Bogiem,
we can never get it in our own efforts.
nigdy nie będziemy wystarczająco dobrzy z własnymi siłami.
We can never earn peace with God.
Nigdy nie zasłużymy na pokój z Bogiem.
You know, Jesus said something in the Bible that's very challenging.
Wiecie, Jezus powiedział w Biblii pewną rzecz, która rzuca nam duże wyzwanie.
He said, be perfect as God is perfect.
Powiedział, że powinniśmy być doskonali, tak jak Bóg jest doskonały.
Now think about that for a moment.
E, pomyślcie o tym przez chwilę.
No matter how good we think we may be sometimes,
Niezależnie od tego, jak my sądzimy, że jesteśmy dobrzy czasami,
none of us are as perfect as God is.
nikt z nas nie jest tak doskonały, jaki jest Bóg doskonały.
None of us are as good as God is.
Nikt z nas nie jest tak dobry, jaki jest Bóg dobry.
You know what that means?
Wiecie, co to oznacza?
That means you and I can never earn peace with God.
To oznacza, że ty i ja nigdy nie możemy zasłużyć na pokój z Bogiem.
You and I can never earn forgiveness with God.
Nigdy nie możemy zasłużyć na wybaczenie.
That's the bad news.
To jest zła wiadomość.
Here comes the good news.
E, nadchodzi dobra wiadomość.
God has done something to reconcile us to himself.
Bóg zrobił coś, żeby przyprowadzić nas z powrotem do siebie.
This is what the Bible says about why Jesus Christ came to this earth.
To jest to, co Biblia mówi, co Jezus zrobił, gdy przyszedł na ziemię.
The Bible says that God was in Christ Jesus,
Biblia mówi, że Bóg był w Jezusie przez Jezusa Chrystusa,
reconciling the world to himself.
żeby przyprowadzić świat z powrotem do siebie.
Wow.
Wow!
That is amazing.
To jest niesamowite.
Friends, the reason why Jesus Christ came to this world
Więc e, powód, dlaczego Jezus Chrystus przyszedł tutaj na ziemię,
was not to give us another world religion to choose from.
a to nie jest...
Not, the reason Jesus Christ came to this world wasn't to give us another religion.
E, powód tego nie jest to, żeby dać nam jakąś kolejną religię.
The reason Jesus Christ came into this world wasn't to tell us we've got to try harder.
E, przyczyna tego, że Jezus przyszedł na ziemię, nie jest to, że powiedział nam, że powinniśmy się bardziej starać.
Jesus Christ came into this world to do for us what we could never do for ourselves.
Jezus Chrystus przyszedł na ziemię, żeby zrobić dla nas coś, czego my nigdy sami z siebie nie mogliśmy zrobić.
Jesus came to reconcile you and me to God himself.
Jezus Chrystus przyszedł, żeby e, przyprowadzić z powrotem ciebie i mnie do Boga.
My, my friends, I have good news for you this afternoon.
Przyjacielu, mam dobrą nowinę, dobrą wiadomość dla ciebie dzisiaj.
It doesn't matter how far from God you may be right now.
Niezależnie od tego, jak daleko od Boga możesz być w tym momencie.
It doesn't matter how deep in sin you may be
Niezależnie od tego, w jak wielkim grzechu jesteś teraz,
Jesus came for you
Jezus przyszedł dla ciebie,
in order to reconcile you to God.
żeby odnowić twoją relację z Bogiem.
And how did he do it?
I jak On to zrobił?
He done it through the cross.
On zrobił to przez krzyż.
The sinless Son of God
E, najprościej mówiąc, Syn Boży
came into this world to go to the cross, to take our sins upon himself.
przyszedł na tą ziemię, żeby pójść na krzyż, żeby za- wziąć nasze grzechy na siebie.
My friends, when Jesus died on that cross, he wasn't dying for his own sin.
Przyjacielu, gdy Jezus umierał na krzyżu, On nie umierał za własne grzechy.
He was dying for your sin and my sin.
On umierał za twoje i za moje grzechy.
Everything that separates us from God, Jesus took it on the cross.
Wszystko, co oddzielało nas od Boga, Jezus wziął na krzyżu za nas.
Hallelujah.
Halleluja!
Everything that needed to be done to reconcile you and me to God, Jesus done it on the cross.
Wszystko, co musiało być zrobione, żeby odnowić naszą relację z Bogiem, Jezus zrobił na krzyżu.
And then Jesus conquered death and he rose from the dead to bring eternal life to all those who will believe in him.
I Jezus umarł i zmartwychwstał, żebyśmy my mogli z powrotem wrócić do Boga.
So my friends, let me ask you that question.
Mój przyjacielu, pozwól mi zadać ci takie pyta- to jedno pytanie.
Do you personally have peace with God?
Czy ty osobiście masz pokój z Bogiem?
Do you know the joy of sins forgiven?
Czy znasz e, tą radość z wybaczonych grzechów?
Do you know that you have eternal life?
Czy jesteś pewny swojego życia wiecznego?
If you don't, my friends, then today we plead with you in love and compassion.
Jeśli nie, mój przyjacielu, my dzisiaj e, ogromnie pragniemy
Stop trying in your own efforts to be right with God,
po- powiedzieć ci, przestań starać się własnymi wysiłkami, własnym, własną siłą.
but come to Christ.
Przyjdź do Chrystusa.
Stop trying to be religious enough to have peace with God.
Przestań starać się być wystarczająco religijny pozornie, żeby być wystarczająco dobrym dla Boga.
Come to Jesus Christ.
Przyjdź do Jezusa Chrystusa.
He will save you.
On cię zbawi.
If you turn from sin and turn to God
Jeżeli odwrócisz się od grzechu i przyjdziesz do Boga
and put your trust in Jesus Christ as your Savior
i położysz swoje zaufanie w Jezusie Chrystusie jako swoim Panu i Zbawicielu
and follow him as your Lord,
i będziesz podążać za Nim jako za swoim Panem,
God will wipe away your sin.
Bóg obmyje całkowicie twoje grzechy.
He will make you a brand new person.
On uczyni cię całkowicie nową osobą
And he will give you that wonderful gift of eternal life.
i da ci ten wspaniały dar życia wiecznego.
Through Christ and Christ alone, we can have peace with God.
Bez Jezusa Chrystusa nie możemy mieć pokoju z Bogiem.
Not by our own efforts,
Nie przez nasze własne wysiłki,
but through what Jesus done for us on the cross.
ale tylko przez to, co Jezus zrobił na krzyżu za nas.
My friends, just where you are, you can turn to God right now.
Tu, gdzie teraz jesteś, przyjacielu, możesz zwrócić się do Boga.
Just where you You are, you can put your trust in Jesus Christ as your Savior.
Tu, gdzie teraz jesteś, możesz wyznać Jezusa swoim Zbawicielem.
You can say, Jesus, forgive me of my sin.
Możesz powiedzieć: Jezu, wybacz mi moje grzechy.
Jesus, come into my life.
Wejdź w moje życie.
Jesus, be my Savior.
Jezus, bądź moim Zbawicielem.
Jesus, be my Lord.
Jezus, bądź moim Panem.
In Jesus' name.
W imieniu Jezusa.
Amen.
Amen.
Amen. Friends, there's gonna be people around.
Tutaj dookoła są ludzie.
We would love to pray for you.
Chcielibyśmy się pomodlić o Ciebie.
We would love to talk to you.
Chcielibyśmy porozmawiać z Tobą.
We have Bibles we can give you.
Mamy Biblię, Pismo Święte, które możemy Ci dać.
Uh, but my friends, today, we want to say one thing.
Ale dzisiaj chcemy Ci powiedzieć jedną rzecz.
Come to Christ.
Przyjdź do Chrystusa.
Put your trust in Him
Połóż całkowicie swoje zaufanie na Nim.
and receive that eternal peace with God.
I przyjmij ten dar życia wiecznego.
May God bless you.
Niech Bóg Cię błogosławi.